Przyciągnęło ludność żydowską do Pszczyny.
Jeżeli chodzi o ludność żydowską w Pszczynie, to właściwie trudno jest określić, kiedy ona dokładnie się pojawiła. To wynika z tego, że z dawnych czasów jest mało zachowanych dokumentów. Im bliżej naszych czasów, tym więcej jest tych dokumentów, więc tym łatwiej jest nam powiedzieć, jak ta społeczność wyglądała. Należy przypuszczać, że w ogóle Żydzi na Śląsku pojawili się w średniowieczu, czyli bardzo dawno. Natomiast jeżeli chodzi o Pszczynę, no to pierwsze informacje o pojedynczych Żydach lub małej grupie Żydów to jest XVII i XVIII wiek. Natomiast największy okres rozwoju gminy żydowskiej w Pszczynie konkretnie to jest druga połowa XIX wieku. I z tego okresu pochodzą najciekawsze zachowane pamiątki. To są te obiekty, które sobie obejrzymy za chwilę na Starym Mieście. To jest cmentarz. No i też dokumenty, które można znaleźć w archiwum, jakieś fotografie w muzeum i tak dalej. To tak powiedzmy w największym skrócie.
Żydowska zamieszkiwała bardziej obrzeża Pszczyny, bardziej bogatsze dzielnice, bo Żydzi to byli świetni kupcy, więc...
No właśnie, trochę sam odpowiedziałeś na swoje pytanie. Przez to, że Żydzi zajmowali się handlem, czyli byli kupcami, to handel najczęściej był skoncentrowany przy rynku. Rynek historycznie ma charakter handlowy. Dzisiaj to jest plac, po którym spacerujemy, czy idziemy do restauracji, ale nie wiem, 200 lat temu na rynku był handel. Czy tam, nie wiem, 500 lat temu. Natomiast w XIX wieku ten handel też się rozwijał i zaczęły powstawać sklepy. Te najbardziej eleganckie, najważniejsze sklepy były właśnie przy rynku, a te mniej istotne, tańsze były w sąsiednich ulicach. Także odpowiadając na twoje pytanie, ze względu na to, że Żydzi bardzo rzadko zajmowali się rolnictwem, wynikało to z tego, że na ogół mieli zakaz nabywania ziemi, ale to w różnych krajach różne przepisy regulowały. Także Żydzi byli taką ludnością miejską i najczęściej zajmowali się handlem i rzemiosłem.
Znajdujemy się właśnie na rynku w Pszczynie i czy rynek właśnie tutaj w Pszczynie jest w dużej ilości związany właśnie z Żydami? Czy oni tutaj spędzali dużo czasu? Czy oni jakby...
No tak.
Tak, no o tym przed chwilą o to pytał też Oskar i na przykład tam, ten budynek z tą wieżyczką taką, z tą czerwoną dachówką, to był hotel prowadzony przez jedną z rodzin żydowskich. Czyli oprócz tego, że Żydzi zajmowali się handlem, no to też prowadzili inną działalność. Natomiast tych hoteli w Pszczynie nie było aż tak dużo, bo nie było takiej potrzeby. Natomiast to też pokazuje, że właśnie dlaczego hotel jest przy rynku. Dlatego, że jak ktoś przyjeżdża do Pszczyny, to ma ważną sprawę tutaj. A jak przyjeżdża do rodziny, no to mieszka w domu przy rynku albo daleko od rynku. Także to też pokazuje strukturę miasta, więc <clears throat> Żydzi to są jedni z mieszkańców. Handlem tak samo w Pszczynie zajmowali się i Polacy, i Niemcy, i Czesi, którzy tutaj się pojawiali, także to nie jest coś, co jest zarezerwowane dla Żydów. Natomiast biorąc pod uwagę specyfikę społeczności, czyli właśnie ten zakaz kupowania ziemi, no to Żydzi po prostu najczęściej zajmowali się handlem i rzemiosłem. Czym zajmowali się Żydzi w Pszczynie? To jeden z Żydów mieszkających w XIX wieku w Pszczynie, Ezechiel Civier, był historykiem Hochbergów, których pałac widzimy tutaj z rynku. I dzięki niemu też mamy dużo źródeł historycznych dotyczących tego rodu Hochbergów, Pszczyny, ale też jest to jedna z informacji o społeczności żydowskiej.
To ja mam pytanie, jak chodzi o edukację właśnie Żydów, to oni byli bardziej, czy na przykład to było już tak jakby w nich wrodzone, że jak chodzi o taką podstawową, żeby chociaż umieli pisać i czytać, czy to było już takie jakby wpojone, że to musi nawet, jeśli wiadomo, że nie będzie jakiś tak mocno, nie wiem, jak to nazwać. No.
No wiesz co, w pewnym sensie tak, ale wynika to też z tego, że prawie 2000 lat, biorąc pod uwagę prawie 2000 lat historii Europy, Żydzi nie mają swojego państwa. Mieszkają w różnych krajach, między innymi na Śląsku. Śląsk w różnych okresach należał do różnych państw, dzisiaj jest w Polsce. I to, co jest charakterystyczne dla Żydów, to jest zjawisko wielojęzyczności. Że właściwie tak naprawdę po tym, jak ten starożytny Izrael przestał istnieć, po zburzeniu drugiej świątyni jerozolimskiej, <clears throat> to ta społeczność mogła w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech pokoleń się rozproszyć i nie byłoby po niej śladu. Więc tym, co łączyło Żydów, to była tradycja, czyli judaizm, ale też język hebrajski. Natomiast ten język w którymś momencie zyskał status języka świętego, czyli jakby do tych religijnych tematów zarezerwowanego. Natomiast na co dzień Żydzi posługiwali się lokalnymi językami. I na przykład w Polsce, tutaj na Śląsku w sumie to jest zjawisko, które za bardzo nie występowało, to już tam nie będziemy tego analizować jakoś w tej chwili, ale jest taki produkt asymilacji.
Czyli na przykład korzystasz z języka niemieckiego, który jest językiem otoczenia, ale zapisujesz go w innym alfabecie, czyli hebrajskim. I powstaje w ten sposób nowy język i to jest jidysz. Jidysz tutaj na tym terenie wtedy niemieckim zanika pod koniec XVIII wieku, ale przenosi się wraz z społecznościami żydowskimi, które przesuwają się na wschód Europy, czyli również na tereny dzisiejszej zachodniej Ukrainy, Białorusi, Litwy. Ten taki produkt, powiedzmy, niemiecko podobny, jest językiem ojczystym Żydów środkowo- i wschodnioeuropejskich. Tak samo innym takim na zachodzie Europy jest ladino. To jest na podobnej zasadzie skonstruowany język zapisywany alfabetem hebrajskim, ale w oparciu o języki romańskie, czyli hiszpański, włoski, francuski. Dzisiaj na przykład ślady języka ladino można odnaleźć w Stambule. Tam jest grupa Żydów, która po wygnaniu Żydów z Hiszpanii w XV wieku znalazła się w Stambule. No to było duże miasto o charakterze handlowym, port ogromny. Cały ten handel śródziemnomorski między innymi też przez Stambuł szedł i do dzisiaj możemy ten język tam u paru osób jeszcze jako taki relikt usłyszeć. Natomiast dzisiaj w Polsce widysz, ja nie wiem, jaka jest grupa ludzi, którzy są w stanie mówić widysz. 20 osób, 50 osób. To pokolenie już po prostu odeszło. Także to był taki produkt asymilacji. No ale z Pszczyną to nie ma większego związku, dlatego że <clears throat> społeczność żydowska w Pszczynie to jest przede wszystkim XIX wiek. To jest społeczność, która się asymiluje w duchu kultury niemieckiej. Jest nawet, wtedy jeszcze Niemcy nie są zjednoczone, są różne księstwa, są jakieś tam księstwo Bawarii, te różne takie, tak, związek niemiecki tak zwany w tamtym okresie.
No, Saksonii tego typu, no. Mhm.
Zjednoczenia Niemiec dopiero w latach 70. XIX wieku dokonuje Bismarck. On jest jakby taką ikoną tego zjednoczenia. I również Prusy, w których w tamtym okresie leżała Pszczyna, wchodzą w skład tych nowych Niemiec. I to, co zobaczymy na cmentarzu, to tam dominującym językiem jest właściwie język niemiecki tak naprawdę. Te najstarsze nagrobki są po hebrajsku, one są malutkie. Później zaczyna się pojawiać taki moment, gdzie są w dwóch językach, no i większość jest w języku niemieckim. A po 1945 roku ta społeczność żydowska w Pszczynie była mała i krótko i przez kilka lat, więc jakby tych polskich śladów tam za bardzo już nie ma. Poza tym w przypadku Żydów też jakby definicja polskości, niemieckości jest nieco inna niż w przypadku etnicznego Polaka czy etnicznego Niemca. Zresztą w ogóle tak samo Ślązacy. Niektórzy uważają, że jest narodowość śląska. No można dyskutować, czy jest, czy nie ma. Na pewno jest gwara śląska. Ja na przykład znając język niemiecki bez problemu rozumiem gwarę śląską, chociaż w niej nie mówię.
Natomiast właśnie ta taka regionalna tożsamość powoduje, że właśnie gdzieś ta śląskość jest rozpięta między kulturą polską i kulturą niemiecką.